Czy jestem w stanie wygrać każdy tryb w Rivals? No to będzie na pewno mega ciężkie. A jak zostawicie jeszcze więcej łapek w górę, jak zostawicie 1000 łapek w górę, to wtedy robimy jeszcze lepszy challenge. No i przy okazji wydamy dużo Robux, ponieważ polujemy na skin do snajperki. Jeszcze nie mam ani jednego skina, no więc fajnie w sumie będzie, co nie? Ale let's go, dobra, na początek lecimy 1v1, czyli pierwszy tryb, no i mam nadzieję, że nie dostaniemy prosa na sam start, bo było mega ryzykowne, widzowie. No okej, czy to jest prop osoba? No zaraz zobaczymy, oby to nie był pros, o nie. 70 level na telefonie? Dobra, daj Doki, on daj arenę, proszę, proszę Doki! Tak, to jest, o nie, no i nie wygrała wasza ulubiona mapa niestety, widzowie. No ale dobra, to na Doki gramy z karabinu w sumie, no wydaje mi się, że to będzie dobry pomysł. Dobra, to było w sumie za łatwe, ej, dosłownie, to była za łatwa runda, więc teraz, o nie, to jest jakiś nubek, który mi szkoda go, no dosłownie nie grałem dawno z takim nubeczkiem, patrzcie na to. O nie, ale to smutne. No ale dobra, mordeczko, no, trochę się zlituję. Ej, skoro to jest taki nubek, to może spróbujmy go strollować, widzowie, no nie wiem, spróbujmy mu od pleców podejść. To może nie zginie? Patrzcie. Okej, on jest, wow, ale on zrobił mocną rzecz, zobaczcie. O nie, siema. Widzę, jest, patrzcie, co robię, patrzcie. Ua, a, nie, o, zginąłem, ale słabo. No scam, że robiłem to specjalnie. No ale dobra, przecież to był miał odcinek, czy wygram każdy tryb, widzowie, no to w sumie nie mogę się poddawać, tak. Okej, on wali Mołotowa. No w sumie ja nie wiem, co on robi, widzowie, to jest troszkę nubowskie. O, co ja zrobiłem? Trochę za bardzo za wysoko, okej, patrzcie na to. O. O nie, bro, teraz to ja popsułem. Nie, nie, nie zdobędziesz mnie, on z shotguna gra. No ale dobra, w sumie siemanko. Mordeczko, o nie, on nie podjeżdża chyba. O, patrzcie, ale on jest pro, co jest, ale on jest pro! Wow, <laughs> to było mocne. W ogóle widzę, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony tryb w Rivals. Na przykład wy lubicie grać 1v1, 2v2, no wiecie, o co chodzi, widzę z kolegami na przykład. Ej, dostałem z Mołotowa misklikiem. Znaczy nie misklikiem, tylko bo się nie ruszyłem niechcący. Ej, what? Czemu ja nie trafiam nic? Ej, widzowie, wow, ale dostał! O nie, patrzcie na to, patrzcie na to, ja muszę to zrobić. Nie, co? Chciałem sobie jaja zrobić i zginąłem. Przypał. No na spokojnie, widzowie, bo no nie ma szans, żebyśmy przegrali, na pewno. O nie, patrzcie, on Mołotowa ciągle nam wali. Dobra, ten typek, o nie, ale jest nubeczkiem. Przepraszam cię, mordeczko. Oczywiście, widzę, nie będziemy się nad nim znęcać. No ale troszkę dajmy mu fory, okej? Trochę dajemy mu fory, widzowie. Okej, no musiałem go zabić, no bo jednak musimy wygrać chyba. Przynajmniej o to chodzi w tym odcinku, widzowie, no nie mogę być nubem. O nie, haker. O nie, jestem hakerem, widzowie, ej. O, haker? Yes. <laughs> Napisałem, że jestem hakerem. <laughs> O nie, widzę, jestem hakerem. O nie, to smutne. No jestem hakerem, przepraszam cię, mordeczko. Jestem hakerem. Pomimo, że ja jestem noobem w Rivals w sumie. Ej, on mnie ciągle z tej pompy nawala. Wow, wygrałem. Jestem hakerem. Jako iż jestem hakerem, lecimy teraz, widzę, zagramy deathmatch. Okej, to będzie może trochę ciężkie, to będzie, w sumie deathmatche trwają chyba z 10 minut. Ej, wbiłem na jakąś rundę, która już trwa, ale dobra, spróbujemy wygrać na rundzie, która już trwa w sumie chwilę. O nie, ona trwa już z 3 minuty, ale dobra, patrzcie, gramy ze snajperki, bo ta mapa jest najlepsza na snajperkę, widzowie. No i zobaczymy w sumie, o nie, nie trafiłem! Ale misnąłem, głupio, bro! No ale spróbujmy wygrać. Okej, może tędy pójdzie. Wow!
Co to było? Ej, to był Tanquer, ten youtuber widzę najlepszy z Rivalsa. O nie, okej. On ma, o nie, on ma ochronkę. O, dostał, leży. Dobra, widzę, teraz okej, musimy tutaj. Ej, tu był jakiś ziomek. Ej, czekajcie, no serio, widziałem tu kogoś. Ej, nie ma? O! Znowu Tanquer. O! Muszę go zabić. O! O, leży. A nie, to nie on. A nie, czekajcie, co? Się zbagowało. A, z pleców mnie bije kolejny. No nie, okej. O, wygrałem, jestem pierwszy w sumie, fajnie. Ale widzę, jesteśmy i tak nubami, bo jakiś anime ziomeczek jest lepszy prawie od nas. Muszę go zabić. Dobra, okej. Wow, podpalił mnie. A nie, jednak nie trafił. Dobra, dajmy tutaj. O, dostał. Dawaj, no nie, chciałem zabić. O nie, anime mnie zabił, ten ziomek to jest top 2. Muszę być lepszy od tego anime. Widzę, o, to jest ten anime, on tam był. On tam był, widziałem go. O, patrzcie, znowu Tanquer tu jest, siema. Mordeczko, o nie. Czy... Ej! Co jest? Siema, siema. <laughs> Widzieliście to, widzowie? Ło, ale dostał. O nie, on się wkurzył na mnie. Dobra, musimy go, widzę, zabić. Dobra, leżysz. Sorry, mordeczko. O! Nie, myślałem, że trafię w powietrzu. No bro, o nie, on tam kampi. No nie, nie mogę trafić, mam zeza, widzę, przepraszam, jestem taki słaby ze snajperki, no. Nie hejtujcie mnie tylko w komentarzach, no zobaczcie. Bro, ja nic nie trafiam. Ten anime ziomek mnie prawie zabił. O nie. A, plecy miałem. Nie. O, zginąłem. No i teraz Tanquer jest lepszy ode mnie. W sensie nie no, ma prawie tyle samo co ja, no dobra. Musimy zabić tego. Ej, co jest? Ziomek w powietrzu był. To było dziwne. Okej, ej, what? Zrespił się za nami. Czekamy. O! Dawaj, dawaj. Na solo. Nie, nie mogę go trafić. O, dobra, dawaj go. O nie, katana. On ma katanę. Dobra, let's go. A! Tanquer tu jest, nie. Dobra, okej. O nie. Ale nubek, czemu on wchodzi na tej drabinie? To jest smutne. O nie, ten anime mnie dogania, widzowie. On ma już prawie tyle samo co ja. Ej, on mnie wyprzedzi. Nie, ten anime ze mną wygra zaraz. Dobra, szybko musimy zabić tego ziomka, co ma awka. Okej, chodź tutaj. Ło, headshot, double kill. Teraz, o nie, zniknęli mi ludzie. Tanquer, muszę go zabić, tak. Tak, dam radę, wtedy będę najlepszym, o nie. A, plecy mi zrobił, co to było? To było mega, widzę, straszne. O nie, kolejny, okej. Ło! Bro, anime! O nie, on mnie podjeżdża! Bro, co on robi? A, dostałem z granata! Ej, chłopie, czy ty mnie trollowałeś? No nie. Kapibarę zabiłem! Oh yeah, widzowie. O nie, to jest kolejny. O nie, to jest ten anime! Muszę go zabić. Muszę pokazać, że jestem lepszy od tego anime, widzowie, ziomeczka. Dobra, lecimy na niego. A! Jest, wygrałem, czy jestem lepszy od anime. Fajnie. Ej, spróbuję, widzę, z trampoliny kogoś zabić. To będzie ciężkie mega. To będzie mega ryzyko. Nie trafiam! O nie, na trampolinie nie jest tak łatwo trafić. Ej, serio! Okej, o, trafiłem. O nie, o nie, przypał. Jeszcze raz, jeszcze raz! Muszę trafić, okej, tu mamy ziomka jakiegoś i... Bro, dobra, nie, jestem noobem. Jestem noobem, nie umiem trafiać. O, jest znowu ten anime. Let's go, zabiłem go. Czyli jednak chyba widzę, jestem lepszy troszkę od niego, tak mi się wydaje. Dosłownie ziomek stoi w miejscu, zobaczcie. O, widzicie? Nie rozumiem, dlaczego ludzie stoją w miejscu cały czas tutaj. O, zobaczcie. O nie, ruszył się. O mega, ruszył się. I za minuta, widzowie, no mi się wydaje, że już wygrałem w sumie.
O nie. Elo! Elo! No nie, zabił mnie z katany! Okej, zostało ostatnie 18 sekund, no mi się wyda... Aha, że wygrałem, chciałem powiedzieć, ale w sumie i tak wygrałem, bo widzę, zaczilałem killi, a ile oni mają? No on, ziomek musiałby chyba zabić z 10 osób od razu, o nie. Dobra, szybko ostatni kill! Ostatni kill! Pyk! Nie, nie trafiłem, bro. Nie trafiłem. Nie, nie, ale misnąłem! O nie. Ale dobra, mamy pierwsze miejsce i teraz zagramy inny tryb. No i w sumie spróbujmy 1v1v1, czyli widzę, to będzie mega ciężki tryb i wydaje mi się, że mogę go przegrać w sumie. I tak, wybieramy, ja wybieram Doki, ponieważ to jest wasza ulubiona mapa, tak pisaliście mi w komentarzach, przynajmniej widzowie, którzy pisali w komentarzach, to pisali, że Doki są najlepsze, więc uwaga i jest, wygrał Doki, wasza ulubiona mapa, cieszcie się, o nie. Ej, ziomek wyszedł z gry, widziałem to. No bro! Okej, czyli mam tylko 1 versus 1, no to widzowie nie wiem w sumie, czy to powinienem zaliczać, bo to jest dosłownie zwykła walka. Ej, gdzie jest ten typek w sumie? Okej, o nie, gdzie on jest? Wow! Gdzie on strzela? O nie, to też jest sniper, to też jest sniper. To też jest, a ja nie mogę trafić tego. Co? Ej, co? Ej, trafiłem na złego przeciwnika, on ma golden sniper, to jest skin do snajpy, tak mi się wydaje, chyba to nie jest żółty, tylko golden. A golden jest za 2000 killi. O nie, widzę, to będzie ciężkie. To będzie naprawdę ciężkie, bo o nie, on tu wchodzi. O nie, o nie, o nie, dostał. Okej, o nie, ja nie wiem, czy ja wygram. Może nie gram snajpą w sumie. To będzie mega ciężkie. Ej, gdzie on jest? On się tu leczy. On się dosłownie tu leczył gdzieś. Ej, siemanko. O, widziałem go, widzowie. Patrzcie, on tam chodził. Ej. Okej, on tu wchodzi. Patrzcie. Nie! Wow! A ten typek ma 12 pasę. Widzowie, ja walczę z typem, co ma 12 pasę. Ej, ja chyba przegram. Ej, serio, ale ja serio chyba przegram. O nie. O nie! Nie! Proszę, nie mogę przegrać. Ja do zera przegram. O nie, o nie, o nie. To jest jak? Jak on to robi? Dobra, widzę, biorę karabin szturmowy na razie. Może katanę w sumie, dobra, spróbujmy tak, bo ja dosłownie... O nie, zapomniałem, że nie mam kosy. Ja dosłownie z nim przegrywam wszystko, wszystko. O nie, on tam jest. Dobra, a nie to! Zapomniałem, że nie mam. Oh man! Let's go, wygrałem. Widzowie, ja jestem dobry ogólnie z snajpy, ale na przykład lepszy jestem z tego karabinu szturmowego niż ze snajpy, bo ja z snajpy gram, nie wiem, z 3 dni dopiero. 3 dni pod rząd gram ze snajpy i się uczę, widzę, więc ja nie jestem jeszcze taki dobry. No ale w sumie spoko mi się wydaje. O nie, o nie, widzę go. Widzę go! Let's go! Let's go! Wygrałem! Ale muszę uważać, widzę, on ogólnie, bo ja przegrywam, widzę, tylko ze względu na to, że on ma aima na telefonie, no i wiecie, jak to bywa z tymi, co mają aima na telefonie. Wiecie, jak to z nimi jest. Dobra, let's go! O nie, o nie, nie, jest, wygrałem! Ogólnie nie mogę grać snajperką, bo on ma golden snajperkę! O nie, czemu ja ciągle myślę, że to jest kosa? A z golden snajperką, widzę, ja bym nigdy nie wygrał, nie oszukujmy się w sumie. O, gdzie on jest? O nie, on tu wchodzi. Jest! Oh man, oh man, oh man, oh man, oh man, oh man, ale mam słabą sytuację. Mega!
Nie. Nie. O! Ej, przegram z nim w sumie. Ej, ja zapomniałem, ale to jest ostatnia runda! Ja mogę z nim przegrać! Nie. Nie. Nie, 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 ja nie mogę z nim przegrać, widzowie. Dobra, szybko idziemy tu. Dobra. O nie, on jest... Nie. O kurde! No. Dobra. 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 Nie, nie! Nie trafiłem! O nie, no i przegra. Jaki fort! Finałowa runda, w której się dowiemy, czy jestem lepszy od tego typa ze złotą snajpą. On jest dobry ze snajperki. Nie, proszę, proszę, proszę. Tak, tak, tak! Nie! Chłop miał dosłownie 5 HP. No i oficjalnie przegrałem challenge, nie? A ten odcinek jest jeszcze lepszy, na pewno nie zdążysz w niego kliknąć, zanim ten się skończy. Uważaj, kończy ci się czas.